Witam, witam. W dzisiejszym live'ie powiem Ci, w jaki sposób możesz się przedstawić po angielsku lub kogoś. I już przechodzę do rzeczy. I'm going straight to the point. Na początek będą dwa zwroty, jakie możesz użyć do tego, by przedstawić siebie. I możesz powiedzieć coś takiego, oczywiście możesz powiedzieć hi, my name is, cześć, nazywam się, ale chciałam, żebyś poznał bardziej zaawansowane zwroty, bardziej takie zwroty, których użyją native speakerzy. I just wanted to introduce myself. Chciałam się przedstawić, tylko chciałam się przedstawić. I just wanted to introduce myself. I'm Marta. Jestem Marta. I just wanted to introduce myself. I'm Marta. Możesz oczywiście powiedzieć cześć, hi, I just wanted to introduce myself. My name is Marta albo I'm Marta. Kolejny zwrot to, kiedy również chcesz do kogoś tak zagadać troszeczkę i możesz powiedzieć też cześć, hi, I don't think we've met before. Nie sądzę, że wcześniej się już poznaliśmy, że spotkaliśmy się wcześniej. My name is Marta. Hi, I don't think we've met before. My name is Marta. Cześć, nie sądzę, żebyśmy się wcześniej spotkali, poznali. Nazywam się Marta. Kiedy chcesz kogoś przedstawić, powiesz this is, to jest, this is my brother, this is my sister, her name is Anna. This is my brother, his name is Arthur. To jest mój brat, nazywa się Arthur. Chciałam, żebyś poznał. I'd like you to meet. Chciałam, żebyś ty poznał. I'd like you to meet my friend Piotr. Chciałam, żebyś poznał mojego przyjaciela Piotra. I'd like you to meet my sister Sylwia. Chciałam, żebyś poznała moją siostrę Sylwię. Kolejne. W formie pytania to have you met? Czy poznałeś już? Have you already met? Czy już poznałeś? Have you already met my mom? Czy już poznałeś moją mamę? Have you already met my friend? Czy już poznałeś moją przyjaciółkę? Have you already met? Kolejne to chciałam Cię przedstawić komuś. I'd like to introduce you to my dad. Chciałam Ciebie przedstawić tacie. Zawsze w regułach savoir-vivre, czyli dobrego wychowania, jest taka zasada, że osobę, jak to było? Osobę ważniejszą przedstawiamy osobie mniej ważnej. Czyli chciałam Ciebie przedstawić mojemu tacie. To może nie będzie dobrze, ale no jeżeli zależy, jeżeli to jest ważna dla nas osoba, super ważna, na przykład narzeczony, no to możemy to powiedzieć, tak? Chciałam Ciebie przedstawić mojemu tacie. I'd like to introduce you to my dad. I'd like to introduce you to my friend. Chciałam Ciebie przedstawić mojej przyjaciółce.
I możesz powiedzieć Monika albo Marta, this is my fiancé Piotr. Moniko czy Marto, to jest mój narzeczony Piotr. I jeżeli przedstawisz się, ktoś może odpowiedzieć na to nice to meet you. Nice to meet you, albo w bardziej formalny sposób, bardziej taki elegancki sposób może powiedzieć it's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you to przyjemność Ciebie spotkać. It's a pleasure to meet you. I odpowiedź na to może być likewise, czyli również, albo and you, i ciebie. It's a pleasure to meet you and you. Nice to meet you, likewise. I już masz gotowe zwroty, możesz sobie przewinąć ten odśrodek, <laughs> ten odcinek oczywiście do początku i powtórzyć te zdania, te gotowce, nauczyć się ich i już wiesz, w jaki sposób zagaić rozmowę, jak się przedstawić. Trzymam kciuki, no i do zobaczenia w kolejnym live. I keep my fingers crossed for you and see you in the next live soon. Bye bye.